Zostaw łapkę w górę w ciągu pięciu następnych sekund, a otrzymasz tyle fałdolców na swoje konto w Fortnite. Siema, jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć o kozackim konkursie, który organizujemy wraz z Heroskiem i Sigiem na osiem tysięcy czterysta fałdolców dla jednego z was z okazji Dnia Dziecka. Jeśli chcesz wygrać, wystarczy, że spełnisz trzy proste kroki, a najdokładniej zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał, kanał Heroska oraz kanał Siga, który znajduje się w pierwszej linijce opisu, oraz w komentarzu napiszesz biorę udział oraz swój nick z Fortnite'a. Wyniki pojawią się w Dzień Dziecka, czyli pierwszego czerwca na naszych społecznościach na YouTubie, dlatego śledźcie kanały na bieżąco. Przypominam, abyście nie oszukiwali, ponieważ jeżeli przykładowo zostaniecie wylosowani, lecz nie spełnicie jednego z wymogów, czyli na przykład nie zasubskrybujecie mojego kanału, no to niestety nie będziecie mogli odebrać nagrody. Dzięki za uwagę i zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat darmowego skina w Fortnite. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeśli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli chcesz ze mną pograć lub pogadać, to zapraszam cię na mojego Discorda. Link znajduje się w opisie, a teraz bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także na początek ciekawa informacja, a najdokładniej przedłużenie sezonu do jedenastego czerwca. Także generalnie Epic Games właśnie postanowiło, że przedłuży obecny sezon aż do jedenastego czerwca, a najdokładniej o tydzień. No i nowa data premiery następnego sezonu jest to czwartek jedenastego czerwca. A co do eventu, czyli Dnia Zagłady, no to odbędzie się on o godzinie dwudziestej w sobotę szóstego czerwca. No i generalnie polecam właśnie wbić trzydzieści minut wcześniej, żeby po prostu na tym, na tym evencie zająć miejsce, ponieważ zapewne hype będzie naprawdę, naprawdę duży. Teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do skina właśnie pewnej youtuberki, a najdokładniej Loserfruit, o której już raz wam mówiłem. No i zapowiada się, że właśnie jest coraz bliżej do właśnie nadejścia tego skina do sklepu. No i generalnie skin ten będzie kosztował około tysiąc pięćset fałdolców, no i wraz z nim będzie również dostępna emotka oraz do tej właśnie e, typiarki Loserfruit będzie też plecak. Także wydaje mi się, że będzie to jak najbardziej spoko i będzie to już kolejny właśnie skin z serii Icon Series. Już jednego takiego skina mamy i jest nim Ninja, który w sklepie odniósł naprawdę wielki sukces wraz ze swoim zestawem i tak dalej. A teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do głównego tematu tego filmu, a najdokładniej do darmowego skina. I mowa tutaj o agencie Jonesim. Generalnie, moi drodzy, no to właśnie skin ten po ostatniej aktualizacji został odnaleziony w plikach gry. Lecz nie jako dokładny skin, lecz jako właśnie model. No i generalnie, no to właśnie skin ten przypisane ma do siebie to, że nie będzie on właśnie w sklepie z przedmiotami, lecz ma on w kodzie gry wpisane coś takiego jak live event, czyli coś związanego właśnie z eventem na żywo. Generalnie, no to właśnie, jak już mówiłem, nadchodzący event będzie szóstego czerwca, a miał on być na moment nagrywania tego filmu właśnie dzisiaj. Lecz po prostu zapewne pewnie jakiś błąd był i Epic Games, no niestety musiało to przełożyć. No i generalnie możliwe, że to właśnie ten skin będzie za darmo dla osób, które właśnie będą uczestniczyły w tym właśnie evencie na żywo.
lub będzie on do kupienia, w co troszeczkę wątpię. Bardziej właśnie prawdopodobna byłaby ta opcja, że otrzymywaliby go właśnie gracze za udział w tym evencie, ponieważ nie jest on ani troszeczkę zbytnio ładny, ani nie jest on też jakiś mega brzydki. Ale wydaje mi się, żeby właśnie dać wszystkim graczom takiego skina, byłoby jak najbardziej spoko. Już nieraz Epic Games rozdawało właśnie graczom skiny za darmo. Między innymi na święta Bożego Narodzenia rozdali oni graczom aż dwa skiny, a najdokładniej choinkę oraz właśnie tą taką panią z tymi rogami, czyli panią Mamut. Także wydaje mi się, że może być to naprawdę, naprawdę prawdopodobne, że skin ten zostanie właśnie dodany za darmo do właśnie szafek graczy w Fortnite. Ale tego przekonamy się już szóstego czerwca i miejmy nadzieję, że właśnie tak się stanie. A jeżeli skin ten wejdzie do sklepu, no to po prostu zrobię dla was dla, na niego jakiś konkurs, ponieważ właśnie będzie on w cenie osiemset fałdolców, także wydaje mi się, że na trzy cztery takie skiny konkurs mogę zrobić, jeżeli będzie on w sklepie. No i co, moi drodzy, to już by było na tyle ten odcineczek. Ja byłem Hexo, do zobaczenia i cześć!